Witajcie. Ciekawe, czy się ze mną zgodzicie, ale czy tego chcemy, czy nie chcemy, idąc śladem Jezusa, czasem będziemy zupełnie osamotnieni. I wtedy właśnie musimy stoczyć największą walkę naszego życia, od której zależy cała nasza przyszłość. Nie inaczej wyglądało życie Pana Jezusa Chrystusa. Kiedy tylko wszedł w drogę odpowiedzialnej służby, od razu, zaraz po swoim chrzcie i wspaniałej, pełnej mocy i łaski, zaraz potem przyszły problemy. Posłuchajcie. Jezus, pełen Ducha Świętego, powrócił z nad Jordanu i był wodzony w mocy Ducha po pustyni i przez czterdzieści dni kuszony przez diabła. W dniach tych nic nie jadł, a gdy one przeminęły, poczuł głód. Czterdzieści długich dni kuszenia na pustyni to pierwszy ze śladów Jezusa, w który nie wszedł On z wyboru. Widzimy, że prowadził go tam Duch Święty, ale to nie było miłe dla Niego. To było tak obrzydliwe, tak odrażające i okropne być przez czterdzieści długich dni przymuszanym, zachęcanym do uczynienia rzeczy obrzydliwych, rzeczy dalekich od tego, które wybrał dla niego Ojciec. I ogień pokusy i doświadczenia to właśnie czas trudnych sytuacji, w których będziemy próbowani, testowani i doświadczani. Z różnych stron przychodzą na nas pokusy. Przychodzą na nas z powodu naszych życiowych decyzji i błędów, z powodu Bożej woli, dla której jesteśmy prowadzeni w trudne sytuacje, ale także z powodu złych ludzi otaczających nas oraz samego diabła, który także przystępuje z pokusami. Z wszystkich tych złych sytuacji jest zawsze wyjście, które daje nam Bóg, i inne wyjście, które podpowiada nam diabeł. I wtedy musimy okazać się zwycięzcami. Jak poradził sobie z tym Jezus? Posłuchajmy. I rzekł do niego diabeł: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz kamieniowi temu, aby stał się chlebem. A Jezus mu odpowiedział: Napisano, nie samym chlebem człowiek żyć będzie. Pierwsza opisana pokusa to próba zaspokojenia głodu, który akurat wtedy miał celowo pozostać, bo Jezus pościł. A więc diabeł nakłaniał go do przerwania postu, do zejścia z drogi, którą wytyczył mu Ojciec i do której prowadził go Duch Święty. Widzicie, że Była to próba zaspokojenia swoich naturalnych potrzeb, ale w sposób niewłaściwy. I jeszcze też, trzeba przyznać, nie był czas na cuda i znaki, a też cuda i znaki Jezusa nie miały służyć zaspokojeniu Jego prywatnych potrzeb, lecz miały służyć ludziom dla zbawienia, dla okazania boskiego planu zbawienia, no i wiary wskutek tego, co będą oglądać. A więc to nie był czas i miejsce na cuda. I tak właśnie bywa, że w naszym życiu wobec naszych naturalnych potrzeb, wobec sytuacji, które i tak są, naszych pragnień, niedomagań, przyjdzie propozycja drogi na skróty. I takich skrótów dzisiejszy świat jest pełen. Wiecie, może słyszysz, że ci się należy, że trzeba się nagradzać, że trzeba korzystać, czemu miałbyś mieć lżej od innych, ale nie za cenę pójścia na skróty. Tego chce chyba tylko diabeł. I kolejne sytuacje, którym stawiał czoła Jezus, i wyprowadził go na górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz chwałę ich. I rzekł do niego diabeł: dam ci tę całą władzę i chwałę ich, ponieważ została mi przekazana i daję ją komu chcę. Jeśli więc ty oddasz mi pokłon, cała ona twoja będzie. A odpowiadając mu Jezus rzekł: albowiem napisano, Panu Bogu swemu pokłon oddawać będziesz i tylko Jemu będziesz służył. Druga szansa to pokusa, by przyjąć chwałę lub władzę, ale nie wieczną chwałę i wieczną władzę, do której dążył Jezus, a do której droga prowadziła przez cierpienia i to była trudna droga, lecz by przyjąć tę ziemską, tę chwilową władzę czy, czy chwałę w zamian za ustępstwa, za kompromis i wyrzeczenie się. Drodzy, jesteśmy często kuszeni, by piąć się kosztem innych. Wiedzcie, że ludzie władzy często mają coś na sumieniu i oni oszukują nawet najbliższych współpracowników dla zysku, donoszą, podkopują, kradną, może wykonują inne rzeczy, wyzyskują biednych, słabszych. Ale to tylko dlatego, że diabeł pokazał im i nam wizję wielkości na tym świecie. Nie dajcie się zbałamucić. Jezus wzgardził tym i wy nie dajcie się na to namówić. Trzecia sytuacja. Potem zaprowadził go do Jerozolimy i pokazał mu, postawił go na szczycie świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Albowiem napisano, aniołom swoim przykaże o tobie, aby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, abyś nie uraził o kamień nogi swojej. A Jezus odpowiadając rzekł mu: powiedziano, nie będziesz kusił Pana Boga swego.
Wiedzcie, że ta trzecia propozycja to dziwna propozycja, by pójść w życiu drogami krętymi, licząc na Bożą ochronę. Jezus miał uczynić w swoim życiu tylko wolę Ojca. A tu okazja, by skoczyć, by zrobić coś takiego nietypowego, ciekawego, intrygującego. Wiedzcie, że w życiu takich okazji mamy wiele, ale warto zapytać się, czy Bóg pójdzie z nami tą drogą, czy inaczej wchodzimy w pokuszenie, a potem, czy Bóg nas wyratuje? I można tu przywołać wiele obietnic, by usprawiedliwić taką czy inną drogę, ale ważne jest, abyśmy uważali na drogi niebezpieczne, na drogi kręte. Jezus nie miał ryzykować. Jezus miał poważną misję do wykonania. I my sami jesteśmy niekiedy kuszeni, by zająć się czymś byle jakim, a zarazem ciekawym. Bądźmy trzeźwi, ostrożni, uważajmy. I może dlatego, że taka pokusa może skomplikować nam życie. Nie chciejmy chwil zapomnienia, życiowych okazji, po których stracimy kontrolę, a jakże trudno będzie ją odzyskać. Drodzy przyjaciele, kończąc ten fragment czytamy, a gdy dokończył diabeł kuszenia, odstąpił od niego do pewnego czasu. Jezus, idąc trudną drogą, zostawił nam ślad. Jezus oparł się pokusom w sposób zwycięski. Zwyciężył diabła. My też, o ile w ślad za nim wybierzemy wolę Ojca, będziemy ostrożni i skorzystamy z mocy Ducha Świętego, o którym czytamy, że Jezus w mocy Ducha chodził po pustyni. Gdy skorzystamy też z mocy Słowa, które dał nam Bóg, a którym jest odpowiedź na każdą pokusę. To niezwykle cenne, gdy w walce z pokusą wspiera nas Bóg. Wołajmy więc i nie łudź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Drodzy, zwyciężajmy razem z Jezusem, idźmy w Jego ślady.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.